Dzień dobry wszystkim. Jestem na brzegach dwójce, przyjechałem na pstrągi i przyjechałem naprawdę dzisiaj wcześnie, bo jest troszeczkę po szóstej. Zimno jak diabli. Wiatr niestety wieje w przeciwnym kierunku, nie do mnie. Także podejrzewam, że jak nie będą tutaj brały, to się przeniosę na drugą stronę. Więcej sprzętu niż talentu dzisiaj. No a co do tego sprzętu, bo już miałem kilka pytań od Was, to troszkę teraz opowiem. Kołowrotek Ekusima Ryobi 1000. I dlaczego akurat ten kołowrotek? Ponieważ postanowiłem używać sprzętu budżetowego, tak jak większość z Was używa budżetówki. Jestem zadowolony z tych kołowrotków, mam taką 2000 i mam ją ponad 3 lata i nic się z tym kołowrotkiem nie dzieje. No wędka to już wiecie, 2,28 Jacksona Grey Stream od 1 do 7 i to jest idealna wędka na pstrągi. Żyłka, jakiej używam, no to żyłka chyba z tego wszystkiego nie jest budżetowa, bo to jest dosyć droga żyłka. W zależności od sklepu kosztuje od 30 do 40 zł i to jest żyłka Trabucco o przekroju 0,14 mm. Co do przynęt, no to jak już wiecie, na pstrągi używam libry różnych kolorków. Najbardziej mi się sprawują, tu mam akurat szare, zielone, brązowe, czerwone, ale najbardziej mi się <clears throat> sprawdzają te o kolorach jasnych. Nie wiem, może te pstrągi były karmione jakimiś jasnymi paszami, czyli żółte, białe. Siergiej przyjechał, szykujemy się, będziemy zaraz łowić. Tutaj mamy za sobą piramidy. I mam nadzieję, że pstrągi dzisiaj dopiszą. No, pogoda nas optymistycznie raczej nie nastraja, bo niebo zachmurzone, troszeczkę kropi. Wiaterek jest w naszą stronę, byłem tam z tamtej strony, ale tam kompletnie nic się nie dzieje. Jak ostatnio było Eldorado, tak dzisiaj nic i podejrzewam, że te pstrągi poszły z wiatrem, czyli w naszą stronę, ale na razie wykonaliśmy po kilkanaście rzutów i kompletne zero. Ale nie załamujemy się, trzeba próbować. No i z Siergiejem przenieśliśmy się w końcu zupełnie pod wiatr, bo z tamtej strony nic kompletnie nie brało. Może tutaj z wiatrem stoją chociaż. I koło mnie łowi kolega na muchę i mówi, że miał już parę brań, dwie rybki wyjął. Zobaczymy, co się będzie działo. No warunki są ciężkie, no straszliwie wieje i zimno. Po prostu jest tak zimno, że to jest nie do wiary.
Oj, już był. Był i uciekł. A tam kolega muszkarz już ciągnie kolejnego. To już wiemy, gdzie teraz siedzą. Uj, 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 uj. Chodź, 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 wariacie, chodź, chodź, chodź. Wujcio, wariatuncio. Chodź do siatki.
Brawo.
Hehe, no w końcu jest pierwszy. I to pięknie w podbieraku się wypiął.
No u mnie to samo.
Pięknie się wypiął, wypluł gumę. No i chyba i pstrągu do wody.
Ja mam to wszystko zaplątane.
Poszedł. Jest kolejny. No i jak zwykle trzydziestak. No, prawie trzydziestak. Tak jest. Chodź tu, chodź tu. O nie, no ten to jest mały, mały. Zdecydowanie maleńka rybka. Na razie same maluszki. O, jest kolejny. I nagle się rozpadało. No po prostu dramat. Jak człowiek chce połowić ryby w spokoju, tak nagle deszcz zaczął padać. Chodź, pstrąg, chodź. Nie, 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 nie uciekaj. Ojej, jej, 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 jej. Jakiś większy chyba.
Jakiś większy jest, powiem ci. Albo to nie pstrąg. Nie, no jest pstrąg. Odczep się, odczep. A, o, ten to chyba będzie lepszy i większy. Może w końcu jakiś większy. No jest trochę większy w końcu. No, to już taka 40 jest. Mokniemy, mokniemy. Deszczyk pada. No warunki po prostu są dramatyczne, no. Jest, siedzi.
Czekaj, u mnie tutaj co, nic nie ma?
O, puścił. Siergiej, stanij sobie tutaj koło mnie, tu. One tutaj w tej zatoczce chodzą. O, przy samym brzegu prawie uderzył. Gumkę ściągnął. Trzeba poprawić. I rzucamy dalej. Deszczyk pada.
O, jest kolejny. Czyli libra się sprawdza. No, libra, żółta. Chodź kolego, chodź. Do podbieraczka. Cyk. No i jest kolejny pstrągalek. Jest kolejny, ale bardzo bliziutko biorą. Dosłownie 4-5 metrów od brzegu. Chodź, chodź kolego, chodź. No świetna zabawa. No jest zabawa przednia, można przetestować przynęty i już jest w siatce. No i takie to jest właśnie to wczesnowiosenne łowienie tych pstrągów tęczowych na tym łowisku no kill. Wiatr, deszcz. W zeszłym roku było dużo lepiej. No w zeszłym roku było słoneczko. No dzisiaj marzniemy, ale pstrągi biorą, jest fajnie. Zobaczymy, jak długo wytrzymamy. Zawsze na rybach przychodzi taki okres u każdego mężczyzny, że trzeba zapalić, a papieros się nie chce zapalić. <laughs> Siergiej, nie używaj brzydkich słów, bo nagrywam. Odpaliliśmy.
Trzeba potem ten zapikać. No jak.
Aha, wypikamy to, dobra. To wypikamy te przekleństwa. Co mogę poradzić tym początkującym wędkarzom, którzy chcą się pobawić z pstrągami? No przede wszystkim trzeba ich szukać tam, gdzie wieje wiatr. One zawsze idą z wiatrem. I tak szukamy. I teraz przez dobre 5 minut jesteśmy bez brań. Pstrągi jakby się uspokoiły, jakby gdzieś zniknęły, odeszły. Ale to nie znaczy, że to jest koniec brań, bo one tu na pewno wrócą. Jesteśmy z wiatrem i one tutaj stoją. Rzucamy. Jo, jo, jo. Teraz, przed chwilą Sergiej, teraz ja. I już odpaliło od nowa. Chodź, chodź, maluszku, ale strasznie małe te pstrągi wpuścili w tym roku. Ja nie wiem, naprawdę sportowe. Bardzo malutkie rybki są, bardzo. O, Siergiej ciągnie kolejnego. I do podbieraka.
Jest!
Jest! Brawo, brawo.
No, w końcu udało się nagrać branie, no nie do wiary. Hop do podbieraczka. Jujujuj, skakun, skakun. I wypluł, i bardzo dobrze. Coś większego. Oj, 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 coś większego, coś większego jest. Może jakiś solidny czterdziestak. A tak, solidny czterdziestak jest. Siergiej, no w końcu coś cięższego jest. No jest ładny, ładny. Ładny czterdziestaczek. Chodź, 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 dobra, dosyć tego.
Czterdziestak. I jest kolejna rybka, jest kolejna rybka. I wypluł. I następny. I ciekaw jestem, czy ten też wypluje. A ten już nie wypluł. No i po dłuższej przerwie melduje się kolejny tęczak. Kolejny tęczak się melduje. Patrz, jak gumę ściągnął, no skurczybyk, no. Ale przynajmniej jest większy trochę. Tańczy, tańczy, tańczy na ogonie. Chodź, grubasku. Ja ci mówię, że patent działa, no. Tak, dokładnie. Wystarczyło jedną gumkę zarzucić. <laughs> Chodź, chodź. Spokój, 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 spokój. Ojej. Siergiej też ma pstrągala. I chyc do siaty. Brawo, brawo.
Chodź do taty.
Chodź do taty. Grubszawy? Grubszy. Tak mi, wiesz, pod 40 idzie.
Albo? Aha, dobra. A jest, patrz. Jakiś taki zawinięty, czyli mały, ale był zawinięty za płetwę.
Ogon.
Tak wiesz, tak jakoś dziwnie żyłką był zaczepiony. Tak powoli na dzisiaj to chyba trzeba będzie kończyć to wędkowanie. Zbliża się godzina 11, jesteśmy tutaj od wpół do siódmej. Ja jeszcze parę rzutów wykonam, może jeszcze jednego złowię i żegnamy się niestety dzisiaj. No i kończymy. A najlepsze wyniki były oczywiście z wiatrem, czyli po tamtej stronie. Ostatni rzut. Przewiało nas dzisiaj, nie? Zimno jak cholera. Koniec. Do zobaczenia następnym razem.